Dzień dobry, dzień dobry wszystkim dzieciom, małym i dużym, bo dzisiaj Mikołaj, mam nadzieję, jestem przekonany, zapukał, a jak jeszcze nie zapukał, to zapuka do wszystkich. My znaleźliśmy Mikołaja. Jechał z Laponii z prezentami, wielkimi saniami ciągniętymi przez renifery i zabraliśmy go do wszystkich naszych przedszkoli. Do maluszków, trzylatków, czterolatków, pięciolatków i sześciolatków. Byliśmy w przedszkolu numer cztery w Nowogardzie na ulicy Kościuszki, byliśmy u dzieci w przedszkolu numer trzy przy Rondzie, byliśmy w przedszkolu numer jeden na ulicy Żeromskiego i jesteśmy w przedszkolu Zielonym przy ulicy trzeciego Maja. Odwiedziliśmy wszystkie nasze przedszkolaki, Mikołaj złożył życzenia i każdy przedszkolak dostał prezent.
Ho, ho, ho! Kochane dzieci, życzę wam zdrowych i wesołych świąt!